Przed ekipami budowlanymi na Bielanach jeszcze dobre pół roku prac. Koniec modernizacji i budowy ma nastąpić na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dwudziestego roku.
W tej chwili nie mamy problemu żadnych z materiałami. Z firmy wykonawcze mamy trochę problemy z firmami wykonawczymi. Jest jeszcze cały czas duży popyt na e, branży budowlanej, na pracowników i z tym się borykamy, z ilością pracowników branż. Głównie to chodzi o roboty drogowe, roboty malarskie, tynkarskie i też instalacyjne, tego typu prace. Jest zapotrzebowanie cały czas na ludzi.
W tej chwili pracuje około dwustu sześćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu ludzi. No jest to wystarczająca ilość. No wiadomo, że fachowców nigdy, nigdy nie za dużo, ale no, dajmy radę.
Ze wszystkich części nowo budowanego szpitala musi być dobra komunikacja z sercem lecznicy, czyli centralnym blokiem operacyjnym. Jest on położony w pobliżu lądowiska dla helikopterów, by chorzy przewożeni drogą lotniczą w jak najkrótszym czasie mogli być przetransportowani na blok.
Lądowisko y, mamy właściwie już na ukończeniu. W tej chwili są montowane podpory pod osiatkowanie, żeby było bezpiecznie na tym lądowisku. E, prace y, związane z, z nawierzchnią na, na lądowisku są ukończone, także no właściwie w dziewięćdziesięciu procentach jest gotowe. W środku budynku H na części zachodniej, no to praktycznie y, dziewięćdziesiąt procent prac jest, jest, jest wykonanych. No troszeczkę y, dalej jesteśmy w, w budynku H wschodnim, no to z tego tytułu, że no po prostu no, on później został, jakby powiedzieć, realizowany, taki był tok realizacji, tak? Zaczęliśmy od skrzydła zachodniego, przez środek aż do, aż do, aż do, aż do wschodu.
Najcięższe prace na budowie ekipy mają już za sobą.
Te prace, które są, były naj, naj, najgorsze, zostały już wykonane. Zostaną teraz tylko roboty związane z robotami wykończeniowymi. Elewacje wykonujemy, drogi. Później zostają tylko zieleń, ogrodzenia, tego typu elementy prac, robót, które zostaną do, do wykonania. Jestem zadowolony jestem z tego, że znaczy na, na pewno obiekt, który już funkcjonuje, czyli to jest parking. Uważam, że jest to bardzo funkcjonalny obiekt, bardzo ładnie architektonicznie wykonany. Z tego jestem zadowolony. Jestem również zadowolony z budynku, który już teraz będziemy oddawać, budynku pięćset dwadzieścia administracyjnego, jeśli chodzi o jego zewnętrzną e, Elewacje, wewnętrzne wykonanie sal, sal jest, uważam, że to jest, powinien być dumny i jestem dumny z tego, co zostało już zrobione na tą chwilę.
Obecnie ekipy budowlane przygotowują instalacje pod podłączenie specjalistycznego sprzętu medycznego.
Jest dużo, dużo pracy, jest dużo, dosyć dużo ilości spotkań z dostawcami sprzętu medycznego. Są to urządzenia dosyć wrażliwe, na które trzeba naprawdę poświęcić dużo czasu, żeby je dobrze, profesjonalnie podłączyć i dać im wszystkie wymogi, które pozwolą tym urządzeniom i pracownikom dobrze pr- pracować. I, no, i te urządzenia będą miały służyć też rolę leczenia pacjentów, którzy tu będą w tym szpitalu.
Budowa nowego kompleksu dla Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego to najważniejsza obecnie kujawsko-pomorska inwestycja w służbie zdrowia. Po jej zakończeniu na Bielanach będzie blisko tysiąc łóżek. Koszt rozbudowy to pięćset sześćdziesiąt milionów złotych.